Dzień dobry, witam Państwa na kolejnym szkoleniu z Designera. Dzisiaj pokażę Państwu kilka trików, które mogą być bardzo pomocne przy nieco bardziej zaawansowanych rysunkach D X F, które chcemy zaimportować do Designera. To jest bardzo pomocne narzędzie, ponieważ oczywiście jeśli mamy jakieś rysunki z C A D a, możemy je zapisać w formacie D X F i przenieść do Designera, dzięki czemu już nie musimy rysować wszystkiego od początku. To jest właśnie ten przykład, który mi dzisiaj posłuży jako model, e, w Designerze, czyli mamy prostokątną formatkę z wyciętymi narożnikami, z otworami montażowymi i z polem perforacji. Przejdźmy w takim razie do Designera. Państwo wiecie, jest kilka możliwości. Mogę w-, na różne sposoby otworzyć moje narzędzie Product Designer MEVACO albo właśnie w zakładce narzędzia, albo poprzez produkty. Wystarczy kliknąć blachy perforowane i tutaj poniżej też mam link Odkryj Product Designer MEVACO. Kliknę. Już jestem w Designerze. Wybiorę sobie perforację, to będzie perforacja okrągła R V, oczka dziesięć, podziałka piętnaście, początek perforacji, mały początek, materiał stal, grubość półtora, troszkę muszę ni-, niżej zjechać i obróbka powierzchni bez obróbki powierzchni. No i jeśli chodzi o importowanie plików D X F, to oczywiście muszę dodać nową pozycję, zatwierdzić materiał i wybrać interesujący mnie rysunek. Natomiast na początek powinnam zdefiniować również jednostki. Rysunek był w milimetrach rysowany, w związku z tym wybieram milimetry i wybieram plik. Będzie ten plik. W zależności od tego, jak bardzo mam skomplikowany rysunek, czasami trochę dłużej może trwać importowanie do Designera, ale my już go tutaj mamy, mogę go przybliżyć. I teraz czeka nas kilka kroków. Najpierw wybieram obrys. Wybieram go, jest podświetlony na zielono i przechodzę dalej do importu pola perforacji. Teraz tak, żeby zaimportować pole perforacji, bo bym chciała skorzystać z tej funkcji, obliczanie pola perforacji. W tym celu muszę wybrać dwa skrajne, y, otwory, jakby po przekątnej, wyznaczające mi całe pole perforacji, czyli wybiorę otwór w tym narożniku, określam zakres pola perforacji po przekątnej, tak to chyba mogę najprościej powiedzieć, i to pole, i klikam obliczanie pola perforacji. No i w ten sposób mamy już zaznaczoną naszą perforację. Mogę przejść do importu otworów montażowych. W przypadku otworów montażowych widzę, że mam dwa rodzaje otworów. Są to otwory okrągłe, dwunastki i ósemki. Najpierw zaczniemy od tych większych. Oznaczę wielkość dwanaście. Strzałką mogę wybrać zaznaczeniem prostokątnym otwory.
Importuję je i to samo zrobię na dole, znowu strzałką i importuję. Import wybranych. One się wtedy podświetlają na zielono. Teraz zmienię sobie na mniejsze otwory na ósemki i znowu strzałką wybieram, klikam import. Proszę pamiętać o tym, żeby właśnie kliknąć import, w przeciwnym razie otwory nie zostaną skopiowane do naszego docelowego rysunku. I import. Importuję i wyłączę asystenta. Mam wszystkie otwory montażowe, usunę linię siatki i mam całą formatkę. Już jest gotowe. Poszło nam bardzo sprawnie i szybko. Jeszcze chciałabym Państwu pokazać jeden trik, <laughs> jak obrócić formatkę z pliku D X F. I znowu wybieram plik. Czasami może się zdarzyć tak, że po prostu ten rysunek będzie źle zorientowany, albo może też być tak, że w przypadku niektórych rysunków ten wymiar będzie przekraczał tysiąc pięćset milimetrów. Wtedy też musimy obrócić formatkę. Wystarczy, żebym wpisała dziewięćdziesiąt stopni, kliknęła obracanie szablonu i już mam obrócony rysunek. Wybieram obrys, przechodzę do pola perforacji, tym razem mogę wstawić prostokąt. W ten sposób też mogę skopiować czy oznaczyć pe-, pole perforacji. W zależności od tego, co jest dla Państwa wygodniejsze, tego narzędzia używamy. Importuj i wyłącz asystenta, pole perforacji. No mamy to. Rysunek jest już gotowy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i życzę powodzenia z importowaniem plików D X F.